Cześć wszystkim z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, czego sobie tylko życzycie.
Świąt spędzonych w gronie rodzinnym.
Świąt spędzonych w gronie rodzinnym. Dla mnie osobiście to są kolejne święta spędzone na trzeźwo. Dlatego dla wszystkich, którzy borykają się z różnymi uzależnieniami, po prostu wytrwałości, a będzie dobrze. Także wszystkiego dobrego, Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Pozdrawiamy. A co do Sylwestra, Zuza z Filem kazali przekazać wszystkim, żeby nie strzelać w Sylwestra, że to siara i obciach. Także nie strzelamy w Sylwestra. Tutaj Zuza o to prosi, Filo też. Nasze dwa koty, ale się schowały gdzieś, także pamiętajcie, strzelanie w Sylwestra to jest siara i obciach, także szczęśliwego nowego Roku.
Szczęśliwego Nowego Roku.